Witajcie na kanale Walor. Dziś jest 12 grudnia, dzień, w którym Kościół czci Matkę Bożą z Guadalupe. Ale to, co wisi w bazylice w Meksyku, to nie tylko obraz, to niesamowita zagadka. Albo może lepiej list, który został namalowany przez samego Boga. Obraz, który powinien rozpaść się wieki temu, trwa do dziś. Ale to nie jego trwałość jest największym cudem. Największym cudem jest ukryty kod zapisany na płaszczu Maryi. Zaczynamy. Aby rozszyfrować ten kod, musimy wrócić do roku 1531. Hiszpanie podbili Meksyk, a rdzenni Aztekowie stracili swoich bogów, ale nie zyskali Chrystusa. Był im narzucany siłą. I wtedy na wzgórzu Tepeyac Maryja ukazuje się Juanowi Diego, ubogiemu Indianinowi. Maryja prosi, aby na tym miejscu wybudowano świątynię. Juan Diego, pełen wiary, natychmiast udaje się do ówczesnego arcybiskupa Meksyku, fray Juana de Zumarragi. Biskup, choć człowiek pobożny, był również racjonalistą i nie uwierzył Indianinowi. Wyśmiał go i odesłał. Kiedy Juan Diego wrócił do Maryi, ona poprosiła go, by poszedł raz jeszcze. Biskup, widząc jego wytrwałość, zażądał niezaprzeczalnego znaku. Maryja w odpowiedzi na sceptycyzm biskupa dokonała cudu. W środku grudnia poleciła Juanowi Diego zebrać kastylijskie róże, które w tym miejscu normalnie nie rosły. Juan Diego zebrał je w swoją tilmę. Gdy rozwinął płaszcz przed biskupem, róże rozsypały się na ziemię, a na płótnie w cudowny sposób objawił się wizerunek Matki Bożej. Biskup poruszony do głębi padł na kolana. To był ten moment, kiedy nie tylko Juan Diego, ale i Kościół otrzymał namacalny dowód. Popatrzmy na ten obraz jak na pismo. Słońce, księżyc, gwiazdy. Maryja stoi na księżycu i ma słońce za plecami. Dla Azteków Bóg Słońca był ich najważniejszym bóstwem. Ukazując się w ten sposób, Maryja mówi: ja stoję przed waszym słońcem, jestem ważniejsza. Jestem tą, która ma moc nad waszymi bogami.
Zwróćcie uwagę na czarną wstęgę nad jej pasem. To nie jest element mody. W kulturze Azteków taka wstęga, zwana cingulum, była nieomylnym symbolem brzemienności. Maryja przychodzi jako przyszła matka. Przekaz jest jasny. Niosę w sobie tego, który jest Panem Wszechświata. Na jej tunice, w miejscu łona, jest symbol czteropłatkowego kwiatu, nahui ollin. Był to najświętszy symbol Azteków, oznaczający pełnię, ruch i prawdziwego Boga. Umieszczając go tam, Maryja identyfikuje dziecię, które niesie, jako tego, który stwarza, tego, który jest. Przejdźmy teraz do elementu najbardziej zdumiewającego z naukowego punktu widzenia – gwiazd na płaszczu. Gdy zbadano ułożenie tych gwiazd, okazało się, że nie jest przypadkowe. Jest to dokładna mapa nieba nad miastem Meksyk i to nie byle kiedy. To mapa nieba z 12 grudnia 1531 roku w godzinach porannych, czyli w dniu cudu. Układ gwiazdozbiorów na płaszczu jest precyzyjny. Niektórzy badacze wskazują, że Maryja nosiła na sobie m.in. gwiazdozbiór węża, co symbolizuje walkę z szatanem. Ten wizerunek to zatem nie tylko cud, ale nadprzyrodzony, astronomiczny i historyczny dokument. To podpis samego Stwórcy, który utrwalił dokładny moment interwencji Matki w dzieje świata. Teraz przechodzimy do faktów, które zadają kłam fizyce i biologii. Tilma Juana Diego była z włókien kaktusa i powinna rozpaść się w ciągu 40 lat. Tymczasem badania mikroskopowe nie wykazały żadnych pociągnięć pędzla ani znanych pigmentów. To nie jest farba nałożona na płótno. Obraz wydaje się być nadrukowany. Naukowcy stwierdzili, że materiał barwiony jest jedynie na czerwono w tunice. Reszta jest niewytłumaczalna. Coś, co brzmi wręcz surrealistycznie. W 1979 roku stwierdzono, że temperatura płótna utrzymuje się na stałym poziomie 36,6 stopnia Celsjusza, co jest uznane za temperaturę zdrowego ludzkiego ciała.
Oczy Matki Bożej. Przy użyciu nowoczesnej technologii naukowcy odkryli, że oczy te zachowują się jak zdrowe, żywe ludzkie oczy. Podlegają zjawisku efektu Purkinjego. Odbicia na powierzchni oka są trójwymiarowe. Co absolutnie niewiarygodne, w źrenicach, w mikroskali udało się zidentyfikować odbicia sylwetek 13 osób, które były obecne w pomieszczeniu w chwili, gdy Juan Diego rozwinął tilmę przed biskupem. Oznacza to, że w chwili objawienia obrazu Maryja patrzyła na otoczenie, a to, co widziała, zostało zarejestrowane na płaszczu. To jest nie tylko portret, to fotograficzny zapis wydarzeń z 1531 roku. Po objawieniu i ujawnieniu obrazu, które było jednocześnie cudem, listem i naukowym zapisem, nastąpił najbardziej spektakularny zwrot w historii Kościoła. Dzięki tej interwencji Matki Bożej, która przyszła jako matka Indianka, w ciągu zaledwie 7 lat ochrzczono 9 milionów rdzennych mieszkańców Meksyku. Maryja dokonała tego, czego nie zdołała militarna siła – ewangelizacji Nowego Świata. Pokazała, że Bóg nie jest Bogiem zdobywców, ale Bogiem miłości, który przychodzi w sposób zrozumiały dla każdego. Guadalupe to dowód dla tych, którym brak wiary. To nie jest tylko historia z przeszłości. To jest przesłanie, że Bóg posługuje się nawet fizyką, astronomią i biologią, aby powiedzieć: jestem, jestem prawdą, a moja matka jest z wami. Matka Boża z Guadalupe pozostawiła nam ten obraz jako list miłości, pisany językiem, który rozumiał świat zraniony i zagubiony. Przyszła jako królowa nieba, ale z sercem matki, która posługuje się nawet nauką, aby umacniać naszą wiarę. W jej święto pamiętajmy o jej najważniejszych słowach do Juana Diego, które są skierowane także do nas, gdy dręczymy się w trudnościach. Czyż nie jestem tu Twoją matką? Zostaw łapkę, komentarz z modlitwą do Matki Bożej i subskrybuj kanał Walor po więcej wartościowych treści. Szczęść Boże!